Policyjne działania Wielkanoc lubuscy policjanci rozpoczęli w wielkanocny piątek od wczesnych godzin porannych, a zakończyli wielkanocny poniedziałek późnym wieczorem. Przez te wszystkie dni działań lubuscy policjanci przede wszystkim ruchu drogowego pełnili służbę na drodze dotyczącą właśnie zapewnienia bezpieczeństwa wszystkim użytkownikom dróg w województwie lubuskim. Prowadziliśmy wzmożone kontrole, w trakcie których sprawdzaliśmy przede wszystkim prędkość, z jaką poruszają się zmotoryzowani, stan psychofizyczny kierowców, stan techniczny pojazdów oraz to, czy kierujący mają uprawnienia do kierowania. Niestety pomimo dużej obecności policjantów na lubuskich drogach, mimo apeli o ostrożność i przestrzeganie przepisów, niestety na drogach naszego regionu doszło do tragicznych zdarzeń drogowych. Przez cały okres działań Wielkanoc na drogach województwa lubuskiego doszło do 5 wypadków drogowych, w trakcie których 3 osoby poniosły śmierć, a 7 osób odniosło obrażenia. Takie najtragiczniejsze zdarzenie to zdarzenie z drogi ekspresowej S3. To właśnie tam, niedaleko Świebodzina, w niedzielny wieczór doszło do poważnego wypadku drogowego z udziałem 2 samochodów osobowych. Niestety w wyniku tego zdarzenia 3 osoby zginęły, a 3 kolejne osoby odniosły obrażenia. Policjanci ze Świebodzina wspólnie z prokuraturą będą ustalali wszelkie okoliczności i przyczyny tego tragicznego wypadku. Lubuscy policjanci w trakcie kilkudniowych działań skontrolowali trzeźwość ponad 1400 kierujących. Niestety 19 z nich wsiadło za kierownicę swojego samochodu, będąc pod wpływem alkoholu. Ujawniliśmy 647 wykroczeń, za które policjanci nałożyli mandaty karne oraz skierowali wnioski do sądu. Niestety lubuscy mundurowi ujawnili aż 19 kierujących, którzy prowadzili swoje samochody bez uprawnień, a siedmiu kierowców prowadziło auta, posiadając orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów. Oprócz tego lubuscy policjanci zatrzymali przede wszystkim za zły techniczny 38 dowodów rejestracyjnych.